I pamiętam, że jak zdawałem do liceum na akordeon, no to pan Biń był załamany tym faktem i mówi do moich rodziców: ludzie, co wy robicie? Dlaczego na akordeon go wysyłacie? Niech on idzie na trąbkę, bo na akordeonie to co on będzie robił? Mówi, na weselach grał. Jeszcze takie było wtedy myślenie, to były lata 70., że akordeon to właściwie instrument taki biesiadny, weselny, a nie koncertowy. Mówi, na trąbce to chociaż w orkiestrze zagra, a na akordeonie no to co można robić, nie? A się okazuje, że na akordeonie można zagrać wszystko i to nawet z orkiestrą symfoniczną, co udowodniłem.
Co pan
Od lat to robię i myślę, że z dobrym rezultatem.
Słuchając pana koncertu w Olsztynie, zastanawiałem się nad tym, czy jest różnica, kiedy występuje się między publicznością jednak swoją, która pana doskonale kojarzy, to było widać po owacjach, jakie pan otrzymywał, a tą publicznością no nie swoją.
No myślę, że zawsze jak się występuje przed, tak jak to się mówi, przed swoimi, no to jest no, większy dreszczyk emocji.